Cześć, cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie i dziś zapraszam Was na Q&A, na odpowiedzi na Wasze pytania. Zróbcie sobie kawę lub herbatę, zależy kiedy oglądacie ten film i zachęcam do posłuchania. Mam tutaj kilka takich dosyć ciekawych pytań. Postaram się rozwinąć, ale też nie za długo, może żeby ten film nie był taki długi. Ja nie lubię robić filmów ponad 15-minutowych, bo wydaje mi się, że Was wtedy po prostu zanudzam. Dajcie mi koniecznie też znać, jakich chcecie więcej treści oglądać na kanale poza vlogami, bo jak gdyby trochę chcę teraz nagrywać też innych treści, testów. Ja bardzo chciałabym wrócić do testów przeróżnych kosmetyków, także dajcie mi koniecznie znać, jakie treści chcielibyście oglądać na kanale. Koniecznie zasubskrybujcie kanał, zostawcie kciuka do góry, no i zachęcam oczywiście do śledzenia moich mediów społecznościowych jak Instagram, TikTok, Facebook. Na dole w opisie macie też mój link do Vinted, jeżeli jesteście zainteresowane wyprzedażą szafy. Ja tam co chwilę coś tam dodaję. Zacznijmy od pytań od Lucy. Jak wzmacniasz odporność u dzieci w okresie jesienno-zimowym? I słuchajcie, moje zdanie na ten temat jest takie, że odporność w sumie przychodzi najlepiej z wiekiem tak naprawdę. Ja to zauważyłam u Alana, czyli u mojego starszego syna, kiedy skończył 6 lat, że on po prostu mniej chorował. I powiem Wam, że tych rzeczy na te odporności dawałam przeróżne. I syropy z czarnuszki, olej z czarnuszki. I sama robiłam syrop z pigwy. I co jeszcze? I jakieś tam takie syropy polecane. Sambukul, o ile się nie mylę, no gdzie ktoś coś mi tam polecił, to używałam. W tym sezonie nie używam jeszcze nic na odporność. I nie wiem, czy w coś iść. Ostatnio ktoś mi też polecił to Neozinę, ale to może jak gdyby jak już się coś zaczyna dziać. Bardziej właśnie na odporność. Ale tak szczerze to chyba poleciłabym najbardziej po prostu ten olej z czarnuszki. On niby najlepiej wspiera odporność. Warto też może sobie, jak nie jeść czosnek, wiadomo, bo dzieci jeszcze nie każde zje, moje dzieci akurat zjedzą już przeciśnięty czosnek, to może w jakichś kroplach lub w kapsułkach, zależy w jakim wieku macie dzieci, ale no ciężko jest, naprawdę ciężko jest wybudować tą barierę ochronną. Jeżeli Wy macie jakieś sprawdzone rzeczy, to po prostu też piszcie, żeby ktoś może się o tym dowiedział, dlatego że jak jest ten czas przedszkolny, wrzesień, to chyba każdy po prostu choruje.
Jaki jest Twój przepis na udany związek? Napisała Men. Nie będę tutaj przekręcała niku. Słuchajcie, ja Wam powiem tak. Ja nie znam absolutnie przepisu na udany związek, bo ja nie wiem, czy istnieje taki jeden udany przepis. Ja z moim mężem jestem ze sobą 15 lat i ja ogólnie w swoim życiu miałam tylko takie raczej stałe związki. Jestem stała po prostu w uczuciach. Mamy jakieś swoje zasady i ja mogę Wam tylko powiedzieć kilka takich zasad, które po prostu u nas się sprawdzają. Ale w dużej mierze to też zależy, jakimi Wy jesteście ludźmi, na kogo traficie, jaka jest ta druga osoba, czy gdzieś tam te Wasze wspólne zasady są, że naprawdę i jedna, i druga osoba tego chce, a nie, że jedna robi to dla drugiej, bo wtedy już ta druga po jakimś czasie zacznie się czuć niekomfortowo. Dopóki dla Ciebie i dla Ciebie jest to w porządku, to będziecie po prostu sobie razem przez to życie szli. My tak na przykład mamy od początku naszego związku, że nie chcemy wychodzić osobno. Wychodzimy tylko i wyłącznie razem. Tak się czujemy pewniej, w sensie mój mąż się czuje pewniej, jak jest ze mną, ja się czuję pewniej też, jak on jest ze mną. W ogóle robimy wszystko razem. My mało rzeczy robimy, słuchajcie, osobno. My robimy wszystko razem. Ja z nim jeżdżę, nawet jak on jedzie, jak jeździliśmy kupować nowe samochody czy coś, to on jeździł ze mną. My robimy wszystko razem. My mało co prosimy kogoś o pomoc, tylko my wszystko robimy razem, wszędzie jeździmy razem, nawet na jakieś dodatkowe teraz zajęcia dzieci, jak gdzieś tam wozimy, to nie robimy tak, że ja zostaję w domu powiedzmy z jednym, a on jedzie z drugim. Nie, spędzamy już ten dzień razem, zakańczamy to potem gdzieś tam, że wspólnie coś jemy i sobie tak po prostu kończymy. Idziemy gdzieś później też po takich zajęciach na spacer, już poświęcamy ten dzień jak gdyby totalnie, totalnie tak rodzinnie. Spędzamy ze sobą też takie, wiecie, taką codzienność, bo wydaje mi się, że jak ludzie nie spędzają ze sobą codziennych dni, to się od siebie odzwyczajają, bo takie, jak to się mówi, problemy dnia codziennego, no właśnie sprawiają, że się znamy najlepiej wtedy i jest to właśnie zdanie moje i Adriana i super po prostu, że w ten sposób się też dobraliśmy, że mamy takie same podejście do tych wszystkich tematów. Także my po prostu wszystko razem. My nie chodzimy nigdzie osobno, my wszystko robimy razem, jeździmy wszędzie razem. Adrian też ze mną zawsze jeździł. <clears throat> Tutaj pytanie od Eweliny, co z missgold? To jest też dobre pytanie. Dlatego, że ja od 2 miesięcy jestem cały czas, słuchajcie, na etapie poszukiwań pracy zdalnej. Bardzo chciałabym znaleźć dobrą pracę zdalną. Jeżeli słyszeliście o takich gdzieś tam pracach, to też śmiało możecie mi pisać, lub jeżeli Wy pracujecie w jakiejś pracy zdalnej i jest to fajna praca, to też śmiało mi piszcie, bo prac zdalnych jest sporo, ale większość z nich dla mnie, jak ja przeglądam te ogłoszenia, to jest, słuchajcie, no oszustwo jakieś. Ja w ogóle nie wierzę w te takie naciąganie ludzi, wkłady własne i tak dalej, że się tyle i tyle zarabia. Te wszystkie oferty są dla mnie po prostu surrealistyczne, tak? Nie wydaje mi się to wszystko prawdą. Ja jestem ogólnie taka podejrzliwa <laughs> zawsze, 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 zawsze. Mi jest ciężko też do czegoś przekonać. No i jak gdyby ja nie chciałam wracać tak głównie do missgold, to chciałam, jak sobie znajdę pracę, po czasie wrócić do missgold tak hobbystycznie, bardziej niezarobkowo. Jeżeli nie uda mi się znaleźć tej pracy, miałam sobie jeszcze dać wrzesień, chociaż wrzesień mi się tak przeciąga, dlatego że mam dzieci chore i w ogóle nie mogę się tym zająć, bo w ogóle nie mam na to teraz czasu, przez to, że wiecie, że te dzieci są chore. No bo to też potrzebuję gdzieś tam pojeździć, popytać i tak dalej. Jeżeli mi to nie pyknie, no to pójdę tak może bardziej w to missgold, no chyba wtedy tak po prostu. Także generalnie to missgold i tak, i tak wróci, tylko albo na taką skalę subtelniejszą, jako hobby, lub głównie tak zarobkowo. Ja bardzo ogólnie lubiłam tą pracę i żałuję, że to tak słabo mi pykło. Ja zrezygnowałam na czas wakacji z tego, dlatego że wakacje były bardzo słabym okresem, jeżeli chodzi o sprzedaż, a mi się ogólnie zawsze to podobało, zawsze lubiłam robić te transmisje. Jak znajdujesz chęć do życia? Tutaj napisała Edyta. Mam depresję i ciężko jest mi teraz. Ściskam Cię bardzo mocno. Ja absolutnie tutaj nie mogę Ci dać jak gdyby żadnej rady, jeżeli chodzi o depresję. Ale jak znajduję chęć do życia, wiesz, jeżeli masz depresję, no to pewnie ciężko jest tak po prostu znaleźć chęć do życia, tak naturalnie. Ja spełniam się ogólnie w swoim życiu. Ja nie robię nic wbrew sobie. Jest to poświęceniem, że jestem gdzieś tam w domu z dziećmi, ale poświęcenie, ale ja tego nie odczuwam, że jestem przez to właśnie mniej szczęśliwa. Wręcz przeciwnie, ja po prostu lubię być z dziećmi moimi, uwielbiam, ja nie mam problemu, jak one nie idą do szkoły, ja się po prostu w tym spełniam i myślę, że to daje mi dużo, dużo właśnie takiej siły, że też mam wsparcie zawsze ze strony męża, który mnie po prostu docenia, pomaga mi też, słuchajcie, na każdym kroku. Ja nie jestem w tym sama. Ja nawet jeżeli miałabym jakiś gorszy dzień czy coś, to ja mogę sobie z nim po prostu usiąść i pogadać, dlatego że my też po prostu jesteśmy, oprócz tego, że parą, małżeństwem, to jesteśmy też po prostu przyjaciółmi. I to jest w ogóle najbliższy mi przyjaciel.
Jak sprawdza się bezprzewodowy odkurzacz z funkcją mycia? Chyba z AliExpress do podłóg w połysku. Muszu zadała to pytanie. Ja mam swój odkurzacz, ten myjący Red Key. Nie, 2 lata. To w maju dopiero będzie chyba 3 lata, jak go mam. Na pewno wyszły już nowsze modele, które może właśnie od razu osuszają tą podłogę. Wydaje mi się, że w ogóle podłogi w połysku mają to do siebie, że trzeba je polerować, żeby one się tak pięknie błyszczały. Ja używam go jak gdyby do mycia podłóg cały czas. Ja tylko nim myję podłogi. I moje podłogi, no wiecie, jak nie zaświeci na nie żadne słońce, no to one się świecą. Jak zaświeci na nie słońce, to też jakiś smug nie widać. Także ja mogę jak gdyby z czystym sercem ogólnie polecić ten mop, pomimo że on nie ma jeszcze tej funkcji suszenia. Myślę, że jeżeli są nowsze modele, które od razu osuszają tą podłogę, to one w ogóle mogą się jeszcze lepiej sprawdzić do podłóg w połysku. No ja jestem z niego zadowolona, po prostu. Powiem tak, ja zawsze używam w ogóle ciepłej wody do mycia podłogi, żeby właśnie te płyny lepiej tam się w sensie rozpuściły i nie zostawiały tych smug. Czy chciałaby, od Pauliny, czy chciałabyś mieszkać w jakimś innym rejonie Polski? Czy tu jest Twoje miejsce na ziemi? Wiesz co, mieszkać, jeżeli chodzi o rejon, to może tak, bo to nie jest jakiś inny rejon, bo to jest nadal nad morzem. Zawsze myślałam, chciałabym mieszkać w Gdańsku, jeżeli chodzi o Polskę. Dlatego, że jest to nad morzem, ja lubię mieszkać nad morzem i nie chciałabym właśnie zmieniać rejonu zamieszkania. Chociaż kiedyś, zaraz Wam powiem, miałam trochę inne zdanie na ten temat. No i lubię miasta. I lubię miasta i dlatego Gdańsk. Bo jest fajnym, większym miastem. Kiedyś takie miałam jak gdyby w głowie założenie, że jak będę już taką babcią, jak będę ja babcią, to że sobie wybudujemy z Adrianem domek w górach, w Zakopanem. To wszystko dlatego, że właśnie ja bardzo chciałabym, żeby moja babcia mieszkała właśnie w tym rejonie. I ja bardzo bym chciała mieć kogoś z rodziny, właśnie babcię, jakąś taką, wiecie, ciocię, do której mogłabym pojechać na święta do Zakopanego, przeżyć te święta tak, jak przeżywają to oni, z wszystkimi tradycjami, obchodami i tak dalej, i tak dalej. Uwielbiam takie klimaty ogólnie, uwielbiam, myślę, żebym się w tym mega odnalazła. My tutaj, mieszkając nad morzem, wiecie, że to są tereny takie pozyskane w czasie, że tak powiem, do naszego kraju. I my tutaj nie mamy właśnie żadnych takich tradycji, jakichś obyczai i tak dalej, jak mają niektóre rejony w Polsce. U nas tego nie ma i właśnie może dlatego przez to mi tego jak gdyby brakuje. Także wyprowadzić się Gdzieś tam w inny rejon nie, ale bardzo chciałabym tak regularniej odwiedzać właśnie na przykład góry. Jaką porę roku lubisz najbardziej? Wiecie co, no każda pora roku, nie mam chyba jednej ulubionej. Na każdą porę roku, która się zbliża, jestem podekscytowana, o tak. Teraz rozpoczyna się jesień i ja jestem też podekscytowana i uwielbiam suchą, słoneczną jesień, nie taką deszczową. Chociaż czasami jak pada piękny taki, znaczy piękny, źle powiedziałam, taki subtelny, wiecie, deszczyk i iść sobie tak na spacer z parasolem, to też jest mega przyjemne. Może nie tak tutaj na wsi, gdzieś tam po polach, w błocie, to nie jest mój klimat. Ale tak normalnie gdzieś po chodniku, tak delikatnie jak pada ten deszczyk, stuka w tą parasolkę, to jest no mega klimatyczne. Właśnie ostatnio tak spacerowałam i było to takie przyjemne na dworze, też nie było wtedy zimno, nie wiało, no to też jest przyjemne. Też jest jesień mega klimatyczna, bo mamy już świeczki i jest też klimatycznie. No zima mi się kojarzy z grudniem. Grudzień jest w ogóle dla mnie piękny, magiczny i tak dalej. Nie lubię tej pogody, kiedy jest oczywiście chlapa, deszcze i tak dalej. Wiosna, wiosną jestem też taka pełna energii, bo wszystko się budzi, człowiek ma w ogóle tak więcej energii do życia, przynajmniej ja tak mam. No a lato, no to w ogóle jest fajnie, pięknie i słonecznie i staramy się zawsze robić bardzo dużo, żeby później właśnie mieć takie te wspomnienia z lata. Dużo zdjęć, żeby właśnie potem miło to wszystko wspominać. Czy planuję jeszcze dziecko? Monika mnie zapytała. Żadnych już dzieci. Ja już się cieszę, że moje dzieci robią się, znaczy cieszę się, że robią się coraz starsze. No to nie, to jest źle to powiedziałam. Nie cieszę się. Bo pamiętajcie, że każdy etap w życiu dziecka ma swoje uroki, ma swoje też minusy, ale ma też bardzo dużo uroków i trzeba się z tego cieszyć. Będę mówiła trochę głośniej, bo Adrian kosi. Jakiej teraz używasz suszarki i czy jesteś z niej zadowolona? Właśnie suszarka to będzie, słuchajcie, kolejny mam na liście filmów, które na pewno nagram o niej recenzję, bo już jej używam chyba od około, nie no, od miesiąca jej używam, bo kupiłam ją sobie na urodziny. To jest ten taki multistyler z Sharka, gdzie mamy różne końcówki i powiem Wam, że no, odmienił on na pewno moje włosy. To, jakie one są, a więcej o nim to już niedługo nagram dla Was właśnie wideo. Skąd czerpiesz inspirację co do swojego stylu? Czy jest ktoś na przykład znany, na kim się wzorujesz? Wiesz co? To napisała Kasia. Wiesz co, Kasiu? Stylu. No nie uważam, żebym miała w ogóle jakikolwiek styl. Ubieram się tak raczej bardzo klasycznie. Podoba mi się w ogóle tak dużo różnych styli, że potrzebny by mi był na to wszystko z 10 worków pieniędzy, żeby ubierać się tak modnie i w trendach i tak jakby człowiek po prostu chciał, to by można było oszaleć.
A czy czerpię skądś inspirację? Od kogoś? Raczej nie, raczej to są jakieś takie przypadkowe albo osoby, albo nie wiem, modelki na tych zdjęciach na Pinterestie czy na Instagramie wyświetlają mi się jakieś na przykład teraz jesienne stylizacje i coś mi się na przykład z danej stylizacji spodoba. No i wtedy czasami to zakupuję, czasami nie zależy, bo jeżeli jest to dziewczyna z zagranicy, no to z reguły ciężko jest to dostać. Jeżeli jest to jakaś dziewczyna tutaj z Polski, no to wtedy najczęściej zazwyczaj jest to H&M albo Zara. To jest po prostu najczęściej, że te rzeczy są z H&M albo z Zary. No to czasami sobie coś zamówię, a po prostu czasami jak przeglądam jakieś strony, to mi się coś też po prostu spodoba. Też swojego czasu sporo kupowałam gdzieś tam na transmisjach sprzedażowych na Facebooku. Czy możesz powiedzieć coś więcej o domu? Ile pokoju, jaki metraż, plusy i minusy? Jaki metraż? Tutaj mamy 125 metrów i ja na chwilę obecną, wiadomo, pierwszy dom, jak to mówią, wiecie, budujemy dla wroga, tak? Coś takiego to było. No ja bym już dzisiaj inaczej ten dom zbudowała. On już miałby inny metraż, większy. Inaczej bym pomieszczenia rozmieściła. My kupiliśmy gotowy projekt i trochę go pozmienialiśmy. No, fajniej sprawdziłby się jednak swój własny projekt. No ale tutaj jest po prostu bardzo duża, bardzo duża różnica w cenie, jeżeli kupujecie gotowy projekt, niż ktoś tworzy dla Was indywidualny projekt. Ale no to powiedzmy już, że przy tym gotowym projekcie bym po prostu więcej poprzerabiała pomieszczenia, bo mam na przykład łazienka nie musiałaby być taka duża, a wolałabym mieć dużo większą garderobę, dużo większy tutaj salon. Także no na pewno bym taki chciała ten dom około 140 metrów. Na pewno. Już teraz. Ale ja już nie będę budowała na pewno kolejnego domu, bo budowy i remonty to w ogóle nie jest dla mnie. Gdzieś tam urządzać mogę, ok, ale budowa, słuchajcie, od podstaw to ja tego nie polecam. Ja tego nie polecam, jeżeli macie na przykład teraz w głowie zagwozdkę, czy kupić gotowy dom od dewelopera w stanie deweloperskim, czy się wybudować, to idźcie do dewelopera, naprawdę. To zaoszczędzi dużo waszych nerwów, czasu, nerwów i tak dalej, i tak dalej. Podejmowania decyzji czasami naprawdę już na etapie budowy musicie tak wiele rzeczy, o tak wielu rzeczach zadecydować, o których no jeszcze nie macie pojęcia, bo myśleliście, że to dopiero będzie gdzieś tam na etapie dalszym, ale to już trzeba wcześniej o pewnych rzeczach zadecydować.
Na pewno ja mogę jeszcze co polecić, jeżeli chodzi o dom, bo wiele osób, jak my się tu budowaliśmy i robiliśmy kominek, to tak na nas, wiecie, patrzyło na zasadzie głupki robią sobie kominek, tylko wydadzą na to pieniądze. Nawet pan, który nam montował kominek, to też tak, wiecie, tak no, że jest to taki pociąg w salonie, że dużo osób sobie robi, a potem nikt nie korzysta. Ja polecam w 100% kominek, to jest mega, mega klimat, ale nawet no nie tylko klimat. My tak z początkami jesieni, na pewno raz, znaczy przynajmniej było tak w tamtym roku i w jeszcze poprzednim roku, że cały październik jeszcze nie włączyliśmy ogrzewania, tylko właśnie paliliśmy sobie kominkiem i fakt, że on zostawia, wiecie, dużo syfu dookoła, trzeba więcej sprzątać, ale to ma też właśnie swój klimat, ten kominek. Także ja akurat kominek jak najbardziej tak. Mamy tutaj 3 pokoje plus salon. Tak po prostu, dzieci mają swoje pokoje, my mamy swoją sypialnię i mamy tutaj salon. I to były już wszystkie pytania. Bardzo dziękuję w ogóle za te pytania, bo wszystkie były bardzo ciekawe, niepowtarzające się. Także bardzo serdecznie dziękuję. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, to możecie je zadać tutaj na dole. I na pewno za jakiś... Ja ogólnie dość rzadko robię takie Q&A na Instagramie, czy gdzieś tam to w ogóle nie robię takich Q&A. Tylko tam zbieram pytania z reguły, a tu na nie odpowiadam, ale jeżeli ktoś nie ma, to możecie tutaj na dole też zadać mi pytania, rozpoczynając zdanie właśnie literami Q&A i wtedy Wasze pytanie i wtedy będę wiedziała, żeby do kolejnego Q&A, jak będę za jakiś czas nagrywała, je po prostu dodać. To tyle. Miłego!